Cześć, jak się macie, tutaj Piotrek i mam dla was złą wiadomość. Nie będzie FIFA 13. I'm sorry. I'm sorry. I też postanowiłem, że ostatni raz wam zapowiadam, że będzie jakaś nowa gra, bo robię wam tylko nadzieję, a tu dupa. Więc może będzie inna gra, lecz nie powiem wam jaka, żeby wam nie robić nadziei. I dobra, nauczymy się o na przykład czegoś takiego, bo fajnie to wygląda. Manualnie. Dobra. Przepraszam wszystkich, których zawiodłem brakiem FIFA 13. Bo gra mi się bardzo podoba na konsolę, lecz nic z tego. Tak to już jest z Xboxem. Niestety. A sobie popsułem humor, no ale dobrze. Przecież nie tylko grami się żyje, nie? Fajne to kopnięcie. A nie, czekajcie, ja tu nie mogę innych ciosów robić. Zapomniałem, że to nie jest trening. Przypomnijcie mi... O kurde, to jest... Zapomniałem o czasie. Jest drugi, tak jest. I trzeci. Finish. Yes, yes, yes. Udało się. Dobra, i zróbmy jakiś trening. Z przyjemnością sobie zrobił sparring, lecz no nie mam żadnego sparring partnera. A i taka drobna informacja, zobaczycie mój nowy strój. Tak jest, zobaczycie mój nowy strój. Zrobiłem go sobie poza wizją dzisiaj. Zapomniałem o gali SmackDown, więc teraz ja to wrzucam, gadam o 15:30, więc ten film będzie gdzieś tak o 18:00. To będzie jeszcze WWE Corner. Co nie? Dokładnie. No chyba że gala wyjdzie jakoś smętnie, no to smętnie, czyli słabo oczywiście. Tak jest, poszliśmy gdzie jest więcej. Tylko 4, ale więcej.
Nie wiem, tak nie ogarniam jeszcze tego zadania. Zbytnio. O, holy shit. No. Jesus. Jesus. Co ja robię? Co ja wyczyniam? No, is the fuck. Wow, jedna gwiazdka aż. O, szaleństwo. Fuck. A tak się napaliłem na FIFA. Ale jakoś to przeżyjemy, nie? Jak jeszcze przegram tą walkę, to już będę maksymalnie zdenerwowany. Nasz rywal jest ze strajkiem podobny do nas, tylko że on ma jedną więcej przegraną i jedną więcej walkę. Czyli tą jedną więcej walkę to może staje na przegraną. Więc tyle będę miał walkę tyle co on, więc mam nadzieję, że będę miał wygraną, a nie przegraną. Piotr kontra Jeff. Jeff Hardy? It's Jeff Hardy? It's no, no, no. No, Jeff Hardy. It's Jeff Godfrey. Wow. O, widzicie tą różnicę w moim stroju, czy nie? Tak jest, jest tam zielony jeszcze napis. Ho. Już to mogliście dostrzec podczas treningu i to moje nowe kopnięcie wygląda niesamowicie i ta walka chyba będzie łatwa. Nie wiem, czy to rywale są tacy słabi, czy ja jestem taki pro. Nie, nie padnie, nie padł. O, wynudzi mnie to takie łatwe wygrywanie. Jest my god. Ja jeszcze muszę wtedy zrobić cornera. Muszę zrobić cornera. Może corner będzie jutro, jak się nie wyrobi z czasem. I WWE Universe. Oj, widzicie? I nowa koszuleczka. Tak jest. Tak jest. Jest pięknie.
I wygrywamy naszą kolejną walkę. Nie mogę się doczekać, aż będziemy walczyli z tymi większymi rywalami. I nie ma knockoutu nocy, tu jest Fight of the Night. To nic, Submission of the Night. Knockout of the Night. Znaczy mój knockout był na pewno lepszy, mogę się założyć. Tylko że oni oszukują, a my już jesteśmy w 22 miejscu w rankingu mamy. I wybieramy sobie następnego rywala. Title UFC Ron Roll. A co, zaryzykujemy. Są 4 miejsca wyżej od nas, lecz to jest szansa na walkę w UFC. Oh yeah, Camp 7. Camp 7. Tak jest, musimy podszkolić nasz jakiś cios. Level up, level up. Left head kick czy right head kick? Left head kick. Tak jest. Left head kick, bo tamten już mamy dosyć zaliczony. Ale już się nam bardzo szybko załadowało, jak ładnie. I bijemy go, nie ma. To chyba tutaj było, że wystarczało trafić, nie? Dokładnie tak. I low kick. O, i low kick. Aha, bo to... Zapomniałem. Here comes the pain. O. Ach, szkoda, że we mnie trafił. Ej, to się czas kończy, więc może przestańmy się bawić, co? Ale i tak się ja nie bawię, tylko mi nie wychodzi. <laughs> A tak jest, żebra są najmniej kryte. Wow, here comes the pain. Nie, time. Dobra. Nie trafiliśmy, trafiony, mamy już złoto. Drzew był już ten full, mamy dwa. Jest dwa low kick, trafiony. Holy shit. Finish. Na 5 gwiazdek. Zapewne. No oczywiście i mamy już level up. Tak jest, pozostał nam tylko jeden. Ten i zróbmy jeszcze jedno Camp 7. Tak jest, dopracowujemy nasze ciosy, żeby te ciosy niszczyły. Tu Uncle Luke? O, nawet nie wiedziałem, że coś takiego umiem automatycznie. Lecz nie. Dźwigniami to się nie będziemy zajmowali. My wolimy przez KO. Level up? O, to mam, umiem aż tyle? To nie.
To tak jest. To nie. To po co nam dźwignia? Po co nam dźwignia? Po co nam dźwignia? Po co nam dźwignia? To. Tak jest, bo to mamy najmniej tego nauczonego. No i dobra, zobaczymy, jak to nam pójdzie. LB plus... Aha, to było to, tak? A my możemy go bić jak chcemy, więc... To tam bez różnicy. No i dobra, przepraszam, nieproszony gość w pokoju. Dobra, lolki, bo lolki najczęściej są trafiane, takie. Choć one chyba najmniej dają. Tak jest, najwięcej zapewne daje to uderzenie, którego się uczymy, lecz mniejsza z tym. Będzie lepiej niż wtedy. Jestem tego pewny. Aha, to jak on blokuje nasze ciosy, to nam to jeszcze spływa, jo? Ależ my nie możemy go trafić. Jesteśmy tak podmęczeni. A, jest, jest, jest. Uda się, uda, proszę. Fuck, nie uda się. Choć może jest nadzieja, finish. Nie, czy tak jest ładnie, mamy już drugi poziom. Tak jest. Drugi poziom. No i to czas na walkę, naszą pierwszą walkę w UFC. Oh yeah, oh yeah. UFC, UFC, yeah, yeah, UFC. I to będzie walka numer... Tak jest, nasz rywal nam może dać walkę wieczoru. Pierwsza walka wieczoru, no drugą jeszcze nie, lecz walka wieczoru. I ten debiut w UFC musi być jak najlepszy. I teraz muszę rozmyślić, jaką taktyką zawalczę. I już wiem, jaką taktyką będę się z nim, że tak powiem, bawił w pierwszej rundzie. No chyba, że go ładnie trafię, to już będę atakował na siłę, lecz jak już zacznie blokować, to już kończę. O, widzimy nawet, wow, filmik. No i dobra, to będzie taka taktyka. A gdy... No, w pierwszej rundzie, czyli taka zabawa i będziemy sprowadzali do parteru, żeby go wygrywać na punkty. W połowie drugiej rundy już walczymy agresywnie. Tak jest. Muszę zapamiętać tą taktykę.
Nie wiem, czy mam intonation on. Landing. Oj, piękna arena UFC. 31, 31, 31 lat. 31 lat ma nasz rywal. A to jest mistrz, przyszły mistrz UFC. To jest jego ósma walka i już w UFC. UFC. A nasza rywala to jest 41. walka i Kevin Marshall, mój ulubiony arbiter w tej grze. No i dobra. Let's go. Spokojnie, spokojnie, muszę to wygrać. Dobrze. O, spokojnie. O, widzę, że ma. I parter, tak jest. Wygrać na punkty. Wygrać na punkty tą rundę. To jest główny cel. Dobra, sędzia chyba za chwilę podniesie. Chodź teraz. Aj. Wyszliśmy, lecz się nie udało nic więcej. Dobrze i dźwignia. Tak jest, to też podziwiają sędziowie. Ale fuck. Lecz ta dźwignia nam nie wyjdzie, nie odklepie. Dobra, i my nie będziemy na dole, my mu na to nie pozwolimy. Ładny front kick, tak. Obrotówka, no świetnie, świetnie. O, u, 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 u. Backfist. Dobra. I drugi. I low kick. I low kick. Wewnętrzny. Low kick. O i dwóch. I parter. Nie udało się. Nie udało się, lecz spróbuj. Oj, on nas nie może obijać. Mamy już... No już się nam czerwieni z lekka głowa. Niedobrze. Teraz jeszcze on jest u góry. Dobra, zmiana taktyki. Wchodzimy w niego jak w masło. Fuck. Coraz bardziej czerwona głowa, lecz za to trafiliśmy ładnie high kickiem. Uda się. Nie, kurde, ale żeby... Jest, nie ma wypychanki. Ja cię... Ale to jest stresująca walka. Trafiliśmy, trafiliśmy. To może być koniec. Tak, proszę, proszę. Nic z tego. Lecz jest dobrze. Jest dobrze i teraz spróbujemy go z... O, lecz ładnie. Tak jest, no i nasza taktyka w nici, bo nasz rywal nas za szybko obił. Niestety.
Wow, ale nas trafił, lecz my nie będziemy gorsi. Czyżby szykuje się na... Wow, ale trafiliśmy, czyżby przed końcem pierwszej rundy my byśmy mieli go wykończyć. Proszę, proszę, tak jest! Here is winner. And by way of TKO. My widzimy, że tam rywal jeszcze dyskutuje, że sędzia, no on nie powinien kończyć walki, ale no nic nie robił, przyjmował czyste ciosy. Owszem, były to tylko dwa, lecz czysto wchodziły. Popatrzcie, jak w UFC podnoszą naszą rękę. Nasz debiut w UFC. W tej federacji oczywiście. 50-50, nie mamy czasu. Tak jest. Winner by TKO. 13 sekund przed gongiem kończącym te starcie. Oh yeah. I knockout nocy albo walka nocy. Nic z tego. Submission of the night, knockout nocy i fight of the night. Wow. No i awansujemy na 18. miejsce w rankingu. Yes, yes, yes. Uff. I już koniec kolejnego roku. Zawodnik roku, no to niestety nie dla nas. A szkoda, szkoda. Wtedy mieliśmy Submission of the Night. Czy będzie coś teraz? Czy coś nam dadzą? Walka noc w roku też nie. Knockout nocy również nie dla nas, to chociaż Submission of the Night. Nic, nic nam nie... Jest! 9. miejsce. No i chociaż coś. Takie zawsze coś jest, więc nie ma co narzekać. No i wybierzmy następnego rywala. Kończymy ten odcinek i wybieramy oczywiście rywala z UFC, który jest 14 w rankingu. Tu w tej karierze jest ogółem 48 walk, a my już możemy być na 14 miejscu po 8 walce. Yeah! Dobra, koniec tego odcinka. Żegnam się z wami, Piotrek, cześć.